Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, niedzielę. Moi drodzy, dzisiejszemu dniu patronuje bawół według chińskiego e, horoskopu. E, miesiąc listopad mamy we władaniu metalowej świni, a rok dwa tysiące dwudziesty drugi mamy we władaniu wodnego tygrysa. E, moi drodzy, e, dzisiejszemu dniu patronuje również trzeci urzędnik, jego nazwa brzmi Pomnażać. No i kochani, dzisiaj nie wszystkie czynności uda nam się zapewne tutaj wykonać, ze względu na to, że mamy niedzielę, to jest dzień wolny, słuchajcie, u nas w naszej tutaj mm, przestrzeni geograficznej, tak? I, i, i tutaj wielu rzeczy nie będziemy mogli zdziałać. No i słuchajcie, moi drodzy, co tutaj można czynić tej wspaniałej niedzieli. E, według Feng Shui świetny dzień, słuchajcie, na otwarcie nowego biznesu, świetny dzień na podpisywanie kontraktów, też troszeczkę to nie wyjdzie. Moi drodzy, świetny dzień na konferencję, też chyba nie bardzo, ale również, moi drodzy, doskonały moment na zaręczyny. I tu już, słuchajcie, możemy się pokusić właśnie o zadziałanie zgodnie z zasadami Feng Shui. Jest to świetny dzień również na wszelkiego rodzaju przyjęcia. No, widzicie, spotkania rodzinne, przyjęcia. Również bardzo dobry dzień na odbieranie długów. No, tutaj nie wiem też, jak można byłoby to, słuchajcie, technicznie zrealizować, no ale może przy okazji na przykład rodzinnego obiadu można się upomnieć o zwrot, tak, od kogoś, żeby tylko nie zepsuć atmosfery. Moi drodzy, dzisiaj nie zaleca się pochówku zmarłych, rozpoczynania kuracji medycznych, a także robót w ogrodzie. Moi drodzy, dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, bawołu, węża, koguta, neutralny dla tygrysa, smoka, małpy i psa, a zły dla królika, konia, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui.